Zastrzegam, że trudno jest znaleźć przy naszym dostępie do informacji, czyli tym minimalnym, trudno jest znaleźć jakieś dowody, a tym bardziej dowody, które mogłyby mieć przełożenie procesowe. Ale ja postawiłem tezę, że Andrzej Lepper najprawdopodobniej, choć dysponował pewnie sporą wiedzą na temat różnych polityków w naszym kraju, to przede wszystkim dysponował wiedzą na temat działań mocarstwa zewnętrznego, które organizowało w naszym kraju praktyki niezgodne z prawem, zarówno naszym polskim, jak i tym międzynarodowym. Oczywiście wszyscy już wiemy, o kogo chodzi i ty, Michale, i nasi widzowie również. Chodzi oczywiście o Stany Zjednoczone i o kwestię tajnych więzień CIA na Mazurach, na terytorium Polski. Więc jeśli miałbym formułować hipotezę na temat tego, jaką niebezpieczną wiedzą posiadał Andrzej Lepper, to był właśnie ten fragment wiedzy przez niego posiadanej i ta część dokumentów być może, które też miał zdeponowane. Przypomnę tylko, że sejf Andrzeja Leppera po jego śmierci był pusty.
No i tutaj pojawiają się również tajemnicze zgony bliskich współpracowników Andrzeja Leppera. Podam takie nazwisko jak mecenas Róża Żarska, mecenas Ryszard Kuciński, Wiesław Podgórski. Te osoby również w sposób nagły odeszły, zmarły.
No, oczywiście tyle, że tak jak nie trudno się domyślić, być może część tych śmierci, o których teraz tutaj wspomniałeś, była jeszcze związana z innymi czynnikami niż ten główny czynnik, choć nie sposób wykluczyć, że dokumenty, w których posiadaniu był Andrzej Lepper, zdeponowane były również u innych osób, przede wszystkim u prawników, przede wszystkim u adwokatów. Wymieniłeś tutaj adwokatów, prawników. Nie wiem, czy były przeprowadzane zresztą postępowania dotyczące okoliczności śmierci tych osób, trudno mi się na ten temat wypowiadać. Wiem natomiast, że kiedyś Andrzej Lepper na moje pytanie o dokumenty, o materiały dotyczące właśnie kwestii pobytu czy korzystania z naszego terytorium do bestialskich, bezprawnych praktyk przez Amerykanów, odpowiedział mi coś takiego, że no, nie mogę ci tego pokazywać, nie mogę ci tego ujawniać z prostej przyczyny, martwiłbym się o twój los i los twojej rodziny. Chodziło o mnie i o moją rodzinę, o moich bliskich. Więc mogę tylko przypuszczać, że gdybym widział te dokumenty, a tym bardziej gdybym był w posiadaniu kopii tego rodzaju dokumentów, to prawdopodobnie, Michale, nie mielibyśmy okazji dzisiaj rozmawiać, bo dzieliłbym los Andrzeja Leppera. Trudno powiedzieć coś więcej na tym etapie.
No tak, tak.